Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu Arki z Puszczą Niepołomice. Jest z nami trener gości, pan Tomasz Tułacz, witam.
Dzień dobry.
Bardzo proszę, trenerze, na początku kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Punkt zdobyty z ciężkim rywalem to na pewno jest jakaś satysfakcja, przy czym uważam, że szczególnie do przerwy bardzo dobrze graliśmy, realizowaliśmy pewne założenia, które przynosiły nam oczekiwane efekty i tutaj myślę, że druga bramka by zdecydowanie ułatwiła nam osiągnięcie celu, jakim było zwycięstwo, ale no jak tak jak powiedziałem, był, były różne fazy tego meczu i była też taka faza, w której mogliśmy dostać bramkę na dwa jeden, więc podsumowując, jesteśmy zadowoleni z tego, jak wyglądaliśmy, szczególnie do przerwy i, i szanujemy ten punkt, dopisujemy i walczymy dalej o własne cele.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera gości? Jeśli nie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jest z nami trener gospodarzy, pan Ryszard Wieczorek. Witam, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początku bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No ten mecz e, trzeba podzielić na kilka faz. Przede wszystkim e, pierwsza połowa nie podobała mi się w naszym wykonaniu. E, daliśmy się, jak to się mówi popularnie, stłamsić przeciwnikowi tymi prostymi środkami, długą piłką, grą w kontakcie. E, nie potrafiliśmy tej piłki sprowadzić do ziemi, wymienić kilka podań, żeby wyjść spod pressingu. To był główny powód takiego, takiej słabszej pierwszej połowy. Oczywiście możemy znowu gdybać i mówić o stałym fragmencie, bramkę straciliśmy i tak dalej, i tak dalej. Zostawmy to, bo ja już też bym chciał, żeby ci zawodnicy nie myśleli tylko o, o problemie. Co jest na plus, to na pewno reakcja. Tu kiedyś mówiłem o takim impulsie i rzeczywiście e, zmiennicy dzisiaj dali ten impuls. W bardzo trudnym momencie z przeciwnikiem, który w pewnym momencie się zamknął na własnej połowie. Potrafiliśmy e, na małej przestrzeni, w momencie, kiedy wszedł właśnie Adamczyk i Kapani, potrafiliśmy pod presją przeciwnika wychodzić podaniami, potrafiliśmy stwarzać sytuacje. Szkoda tylko, że, że nie udało się zamienić kilku sytuacji na bramki, bo Dzisiaj patrząc na, na właśnie taki, taki charakter tego zespołu, no to do końca staraliśmy się o zmianę tego wyniku. Strzeliśmy piękną bramkę, ale szkoda, że tylko jedną, bo, bo na pewno czy, czy Czubi, czy jeszcze parę innych sytuacji Gojnego e, powinno się zamienić tę sytuację na bramki. Aczkolwiek ja powiem znowu tak, co, to co też tu powiedziałem dwa tygodnie, wtedy bitwę przegraliśmy, dzisiaj tej bitwy nie przegraliśmy. Wojna dalej trwa i, i widziałem właśnie ten impuls po przerwie dał tym chłopakom w szatni, myślę, nowy, nowy bodziec, że można w drugiej połowie nacisnąć przeciwnika, można go zdominować, można stwarzać sytuacje, co wcześniej było zupełnie inaczej, to w, wcześniej w końcówce to Arka traciła bramki. Także dzisiaj było trochę inaczej, ale zdecydowanie ja wymagam od tego zespołu więcej i mam nadzieję, że, że, że to będzie widoczne w kolejnych spotkaniach. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera?
Dobry wieczór, Mateusz Hawrot, Meczyki. Ja chciałbym zapytać o pomysł na grę trójką obrońców. Czy jest pan zadowolony z tego, jak ta formacja dzisiaj funkcjonowała? Bo myślę, że dało radę dostrzec, da, dostrzec dość duże odległości między bocznymi stoperami a wahadłami, gdzie Puszcza szczególnie w pierwszej połowie miała sporo miejsca. I co pan o tym sądzi? Czy pomysł gry z trójką z tyłu, nawet przy braku Martina Dobrotki, będzie raczej kontynuowany w kolejnych meczach? Dziękuję.
Wie pan, no, yy, mamy jakiś pomysł na funkcjonowanie, na grę i nie możemy też tym zawodnikom, e, jak to się mówi, robić wody z mózgu i, i, i na każdy mecz zmieniać ustawienie, taktykę. Wypadł Martin, czyli wypadł, wypadło jedno ogniwo e, i ta ekipa dobrze funkcjonowała w poprzednim meczu. Dzisiaj zgadzam się z panem. Wiele rzeczy, e, szczególnie w pierwszej połowie, nie było robionych tak, jak, jakbyśmy powinni, ale to jest proces. To jest, musimy, musimy eliminować błędy i doskonalić to, co jest dobrego, bo z drugiej strony patrząc na, na wiele momentów do przodu, no to zauważyłem też, że na przykład Gojny, który grał na wahadle, miał dwie stuprocentowe sytuacje do strzelenia bramki, czyli poświęcenie zawodników i taki był cel. Patrząc na analizę przeciwnika, czyli Puszczy, celem było wykorzystać boki.
Te boki były często odkryte i, i, i tu akurat to, co powiedziałem już tu wcześniej, zabrakło mi utrzymania się przy piłce i skorzystania właśnie z e, tych wahadłowych. Jak tylko udało nam się to w pierwszej połowie zrobić, to z tego właśnie i Gojny miał sytuację i Skóra ze Stępniem z prawej strony. Dobry wjazd, tylko obsługa e, partnera. No to są e, jakby w, musimy zachować balans między obroną a atakiem. A grając u siebie, chcąc wygrać, nieraz zdarzy się, że, że te boki przy, przy braku płynności gry mogą, mogą, tam może być problem. Ale myślę, że ogólnie patrząc na przekrój całego spotkania, no to jednak no ten przeciwnik w pewnym momencie poprzez właśnie tą aktywność i Gojnego i, i Stępnia musiał wycofać się i wtedy mieliśmy dużo możliwości jeszcze, jak wszedł właśnie Kapani i Adamczyk, to tego, tego grania było dużo więcej.
Andrzej, Andrzej Dzieciewski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, mówił pan o tym, że nie przegraliście tej, tej, tej bitwy, choć wynik dzisiejszy troszkę was spycha w taką, powiedziałbym, walkę o szóste miejsce.
Mhm.
Dochodzi wam nowy przeciwnik, jakim jest Stal Rzeszów.
Mhm.
Zresztą dzisiaj trener Stali Rzeszów był na trybunach. Ale ja chciałem zapytać o taką fizyczność, przygotowanie fizyczne Arki, które tutaj pan wspomniał. W pierwszej połowie było dość widać, że no, Puszcza grała bardzo prosty środek. Piłka do przodu i duża fizyczność. Wyglądało, że Arka tą fizyczność przegrywa. Czy, czy nie boi się pan właśnie, że tych sił, tego takiego troszeczkę, powiedziałbym, no nawet zadziorności takiej piłkarskiej oczywiście mocy zabraknie?
Nie, no ja, jeśli chodzi o fizyczność, to na pewno patrząc dzisiaj na, na wzrost, na parametry, to, to Puszcza jest zespołem najwyższym w lidze i wiedzieliśmy, analizując ich i tak dalej. Natomiast znowu powtórzę to, co powiedziałem wcześniej. Nasz pomysł był taki, żeby właśnie bić się z nimi w powietrzu, ale częściej powinniśmy sprowadzać tą piłkę do ziemi i właśnie wykorzystać Hajdarego, dlatego Hajdary, Skóra to są zawodnicy, którzy potrafią rozerwać tą linię obrony, to pokazali na pewno w ostatnim meczu, oczywiście to był inny przeciwnik, to od razu powiedziałem o tym, ale, ale na pewno, na pewno to był pomysł. Nie udało się i musieliśmy szukać rozwiązań i właśnie te rozwiązania z drugiej połowy, gdzie wszedł Kapani przecież głową w poprzeczkę, to są wszystko sytuacje, gdzie być może tej fizyczności, tych centymetrów podwyższyliśmy ten zespół, ale druga połowa też pokazała, że Zdrowie ten zespół ma. Czyli myślę, ta pierwsza połowa to nie możemy oceniać w kategoriach takich, że nie wiem, przeciwnik jest, oni po prostu, mm, przeciwnik jest szybszy albo więcej ma sił, no to, to możemy w przekroju całego meczu zawsze powiedzieć o takich aspektach. W pierwszej połowie dużo było szarpanej gry, dużo było mało płynności i to jest to, co jest zdecydowanie do poprawy. Ostatnie pół godziny na pewno uważam, że bez względu na to, tak musi grać Arka, musimy wydłużać ten czas i mam nadzieję, że to się nam uda.
Jarek Woliński, Magazyn Pomorski. Panie trenerze, przed, przed tym meczem rozmawialiśmy o, o tym, co się będzie działo. Czy teraz, patrząc na wyniki, musimy przygotować się na mecz ze Stalą Rzeszów? Czy uważa pan, że to będzie mecz kluczowy w walce o baraże i o awans do Ekstraklasy?
Każdy mecz jest kluczowy. Dzisiejszy mecz też był kluczowy, aczkolwiek yy, tych kolejek jest sporo jeszcze i, i tak jak tu było powiedziane, w dalszym ciągu to na pewno dla, dla Puszczy był ważny mecz, żeby go nie przegrać, bo zachowali status quo, czyli cztery, cztery punkty mają nad nami przewagi. Aczkolwiek musimy patrzeć na Stal Rzeszów i to jest gra. Ja powiedziałem już tu nieraz, że mamy każdy mecz yy, taką gramy bitwę i, i, i do Rzeszowa też na pewno pojedziemy z takim nastawieniem. My musimy zrobić wszystko, żeby, żeby ten zespół no, grał coraz lepszą piłkę, taką jak właśnie ja bym chciał. Dzisiaj też, tak jak tydzień temu powiedziałem, były zalążki, tam wygraliśmy, tu jest remis, okej, no za tydzień mamy kolejny mecz i, i, i nie możemy powiedzieć, że nie wiem, no nie mamy trzech punktów i już się y, tabela zawaliła, świat się... Nie, nie, po prostu ja widzę, że ten zespół, tym zespołem można pokierować troszkę lepiej i, i dzisiaj przykład, no, też widziałem, że Janusz Gol y, tam ma problem w środku, y, wystarczyło, weszło tam dwóch zawodników świeżych i, i ten, ta, ta gra się zmieniła, także potencjał nawet z ławki był dzisiaj ogromny i, i szkoda tylko, że nie, nie na dwie bramki.
Jacek Łówczyński, Trójmiasto kropka p l. Panie trenerze, ten impuls, jak trener powiedział, poszedł dopiero w przerwie. Eee, czy tak na gorąco, po dwóch meczach w Gdyni? Dlaczego ten impuls nie idzie przed meczem? Taki impuls choćby jak w Głogowie, kiedy od razu na początku było wiadomo, kto w tym meczu chce rządzić, chce przejąć inicjatywę. Natomiast tutaj w Gdyni, w drugim meczu z rzędu za pana kadencji i w wielu poprzednich, za poprzednich kadencji, tego takiego od razu pokazania w pierwszej, w drugiej, w piątej, w dziesiątej minucie, kto tu ma rządzić, nie ma. Dlaczego? Dziękuję bardzo.
No, to jest problem złożony na pewno.
Chcemy w taki sposób funkcjonować i cały tydzień w taki sposób działaliśmy i pod względem obciążeń treningowych, i pod względem przygotowania mentalnego, i pod względem techniczno-taktycznego. Zespół wszystko wiedział. Wiadomo, że wychodzi na boisko i y, często mówi się popularnie, że gra się tak, jak przeciwnik pozwala. No niestety dzisiaj jeszcze więcej było tej, tego kontaktu, yy, bo Puszcza zresztą z tego słynie. No i z tym sobie yy, zespół dzisiaj nie potrafił poradzić. To jest jedyna, jedyny mankament, bo yy, to nie znaczy, że w następnych meczach będzie tak samo. To po prostu wynika z pewnych rzeczy, które się na boisku dzieją. Ja y, chcę się dopracować właśnie takiego, ja już to powiedziałem tu wcześniej i pan słusznie tu zauważył, y, ten impuls musi być od pierwszej minuty, czyli zespół musi y, sobie i wszystkim naokoło pokazać, że Arka nie jest w stanie, nie jest zespołem, który dopiero, nie wiem, fragmentarycznie będzie coś tam się działo na boisku, tak jak dzisiaj, tylko ma to zrobić od pierwszej minuty. Nad tym pracujemy. To nie jest łatwa rzecz, bo to jest związane też z takimi indywidualnymi, indywidualnym doborem zawodników do, do składu. Ja wydawało się dzisiaj, że, że to wszystko funkcjonuje, że to jest dobrze poukładane. No a jednak się okazało, że no nie potrafiliśmy właśnie utrzymać tej piłki w środku pola, co było kluczowe.
Więcej pytań chyba nie ma. Dziękuję trenerowi i dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.